I wanna say something. Yeah. Let's go.
Chciałbyś się nauczyć podciągać tak samo i robić właśnie tak, jak ja, jak ja teraz robiłem? Jak zrobić pierwsze podciąganie, jak polepszyć swoje podciąganie i jak to właśnie zrobić, jeżeli nie umiesz się podciągać i chcesz się nauczyć robić tak samo. Będziemy mieć trzy ćwiczenia prowadzające i trzy ćwiczenia główne, które Ci pomogą rozwinąć Twoją sylwetkę i nauczyć się podciągać prawidłowo i nauczyć się podciągać pierwszy Twój raz. Jedziemy z ćwiczeniami rozgrzewającymi. Dobra, na początek robimy sobie scapula push-ups, żeby rozgrzać nasze plecy. Puszczamy się do dołu powoli i do góry. Do dołu i do góry. Tutaj aktywujemy nasz mięsień czworoboczny, też rotatory pierścieniowe barków i najszerszy grzbietu. Robimy sześć powtórzeń po trzy sety. Później przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, to jest Superman. Stopy do góry, ręce do góry i robimy tak. Trzy razy po trzy sety. I kolejne trzecie ćwiczenie to jest pływak. Ręce przed sobą, stopy do góry i pływamy. Staramy się przyprowadzić nasze palce do pośladków i zastopować tutaj na chwilę. Szyję też dajemy do góry. Teraz ćwiczenia główne robimy scapula pull-ups. Zwisamy sobie na drążku i staramy się naszym odcinkiem piersiowym, mięśniami czworobocznymi dać do góry, czyli tak. Ręce troszeczkę w łokciu, w stawie łokciowym zginamy, a możemy nie zginać. Zginamy, to będzie wyglądać tak. Bez zgięcia w stawie łokciowym będzie wyglądać po prostu tak, że się odchylamy do tyłu. Robimy tak, zwisamy. Tak, zwisamy. Że jeszcze Wam jedno ćwiczenie pokażę. Podciąganie australijskie. Jest bardzo dobrze dla początkujących. Kładziemy się tak, ręce szeroko. Tutaj staramy się nie wypychać miednicą, a staramy się wypychać naszymi plecami, czyli czworobocznymi i najszerszym grzbietu. Czyli nie robimy miednicą tak, miednicę prostujemy, staw biodrowy prostujemy i do góry podciągania. Dlatego dotykamy drążka.
Staramy się robić to plecami, nie miednicą. Nie robimy tak, a podkontrolnie dupy. I kolejne ćwiczenie to jest podciąganie z gumą oporową, minus piętnaście dwadzieścia pięć kilo. Zawiązujemy sobie na drążku. Jest to bardzo dobrze, dobre ćwiczenie na podciąganie. Możecie sobie wziąć grubszą gumę i w prawidłowej technice, ręce szeroko, staramy się podciągnąć do góry, do dołu. Możemy to robić powoli, nie trzeba szybko. Do góry, do dołu. Staramy się to robić plecami, a nie rękami. Do góry, do dołu. Żeby sobie utrudnić, możemy się pociągnąć. Faza koncentryczna, zabieramy nogi z gumy i opuszczamy się bez gumy. Ekscentrycznie. Czyli jeszcze raz. Koncentrycznie do góry z gumą. Podciąganie. Izometria. Zabieramy nogę z gumy i ekscentryka, powoli się opuszczamy. Jeżeli będziemy robić te wszystkie ćwiczenia, to będzie bardzo dobrze. I ostatnie ćwiczenie, które mogę jeszcze polecić, to staramy się po prostu podciągnąć bez gumy. Ciężko, jeżeli będzie, staramy się pociągnąć, staramy się nogami jakoś, jakkolwiek podciągnąć się, żeby było prawidłowe podciąganie. Nie musimy prawidłowo robić, na początku możemy tak sobie nogami pomagać, ale będziemy się starać to robić. Jeżeli będziemy wszystkie te ćwiczenia robić, gwarantuję Wam, że w ciągu pół miesiąca pociągniecie się i zrobicie pierwsze podciąganie. Dzięki za uwagę.